Jesteśmy na Leśnej Górze 15 i słuchajcie, mamy dwa remdźwigi i jeden jest zepsuty. Tam była kartka, że dźwig jest wyłączony, o widzicie? E. Jest E. Tu jest druga winda, remdźwig. No niestety, jeden remdźwig jest zepsuty. Trudno. Tak to jest, nie? Jak się takie złomy daje tutaj, niestety. Tak jak zwykle, nie? Jak zwykle, musieli takie... Po co w ogóle takie złomy oni dawają, no? Potem się dziwicie, że się ciągle winda psuje, no. Takie złomy o nazwie Remdźwig. Tak jak w Malborku, nie? Już w Malborku też dużo jest zepsutych. Jeden z remp już jest wyłączony od maja. Praktycznie. Od maja 23 roku. No nic, przejazd będzie tylko jednym zrębem. Trudno. Nawet nie ma piętra, tylko jest E. Jedziemy w dół i się udajemy do kolejnego bloku. Tu jest dane 2023, nie, nie wytrzymam. Jak można takie złomy dawać? Po prostu nie fajnie. No, chyba mi się ktoś będzie dosiadał niestety. Kogoś słyszę, chyba będę z kimś jechał niestety. A się zmieścimy w sumie. Ta winda jest duża. A nie, zero. Na parterze ktoś chyba czeka. O, widzicie? Awaria. Dobra, to idziemy dalej. Dzięki za oglądanie.